Dzień dobry wieczór, z tej strony Gubal. Zapraszam was wszystkich do oglądania kolejnego odcinka. No i co? I to nie jest gniazdo arachnidów, tylko musimy szukać gdzie indziej. A jeśli to będzie w tym gnieździe, to po prostu tak się wścieknę. <laughs> No ale walczymy dalej. Musimy walczyć dalej. Bo bez tego po prostu nie przejdziemy dalej, no. I smutno by mi było, jakbym musiał zakończyć serial tylko z tego powodu, że nie ma u mnie lokacji pewnej, no. Mam nadzieję, że to w taki sposób się nie skończy. No, zapomniałem sobie przyzwać. Nie wiem, no pójdę tymi moczarami. Może coś mi się tutaj uda. Na przykład spróbuję tutaj zejść na dół. Mi jakoś dziwnie zaliczy, że przykładowo tam jest las pająków. Bo tak to ja nie mam. Nie wiem kompletnie, gdzie ja mam chodzić, nie? O kurde. Zimno, błyski. Groźnie, groźnie. Zębaty hełm. Możemy sprawdzić.
Nie uniosę już nic więcej.
Co? Już. Proszę. Zobaczmy, co to za hełm. Eteryczny. Czyli nieważne. <laughs> No i co? No i tutaj nic nie ma. No i do lasu trafiliśmy znowu. Nie wiem, gdzie to może być. Naprawdę. Tutaj nic nie ma. Tutaj wszystko wygląda, jakbyśmy sprawdzili. Nie wiem, ktoś coś widzi? Naprawdę. Jestem w szoku. Tutaj się dostać nie da. Mówię o tym pustym polu tutaj. Tam się dostać nie da. A bynajmniej nie widzę ja. Tutaj nie mamy żadnego dziwnego przejścia. Tutaj to by było chyba już za daleko. No, nie ma nic takiego. Nie wiem, gdzie ja mam iść, naprawdę.
Nie uniosę już nic więcej.
Nie wiem, gdzie to może być. Nie no, powiem wam, że po raz pierwszy mam taki problem. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie to jest. A dalej nie ruszę. No nie ruszę dalej po prostu. Nie uda mi się.
Gdzie to może być? Normalnie chyba aż będę musiał sięgnąć po map hacka, bo tak to ja nie rozumiem. Nie wiem jak. No, chyba będę musiał. To będzie delikatne oszustwo, ale ja nie jestem w stanie tego zauważyć. No co, no bo tutaj nie ma nic. Tutaj żadnej odnogi nie ma. Tylko z map hackiem będzie o tyle smutne, że mi odkryje również <sighs> całego Mefista. I będzie po zabawie. Nie wiem naprawdę, co ja mam z tym myśleć. Czy użyć tego map hacka i mieć trochę nacheatowane w grze, czy jednak no, poszukać na siłę tego. No ale gorzej, jak tego faktycznie nie ma i ja będę po prostu spędzał godziny nad tym, żeby to znaleźć, a okaże się, że po prostu tego nie było i że mam zbugowaną mapę. Bo to by było najgorsze.
Jestem przeciążony.
Proszę bardzo, żółte itemy nam wypadają. 88 obrony. Ale nic poza tym. Jak tu masz stówę. Tutaj żadnego przejścia nie ma. Nie wiem. Naprawdę jestem w kropce. Nie wiem, tu jest jakieś wejście, przejście. No nic tu nie ma. Tu już jest wejście do dżungli łupieżców. Tutaj może będzie coś dziwnego ukrytego. Mamy Itcha. No nie ma, tutaj nie ma.
Dobra, wiecie co? Na szybko ściągnę tego maphacka i po prostu to włączę, no bo nie widzę innego wyjścia. Naprawdę nie wiem, gdzie to mogę znaleźć, nie wiem, gdzie pominąłem jakąś szczelinę. Tutaj wszystko wygląda, jakbym całą mapę zwiedził, a tego nie ma. No co ja mogę, no co ja mogę? Dobra, to za chwilę wrócę. No i powróciłem, sprawdziłem sobie mapy, no i nie uwierzycie, miałem rację. Musiałem przejść z Wielkich Moczar. Tutaj mam przejście. Tu mamy WPK i tu mamy. Rozumiecie? Po prostu tragedia. Takich rzeczy to ja jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Znaczy mówiłem, że coś takiego jest, ale mnie osobiście się coś takiego nie trafiło i ja już w końcu nie wiedziałem, co ja mam robić. Niestety, delikatne oszustwo, no ale tak musiało być. Inaczej bym tego nie znalazł. Znaczy znalazłbym, ale wiecie. No, <laughs> no masakra, masakra. No i co ja biedny mogłem zrobić? No musiałem <laughs> zajrzeć, no musiałem tego maphacka ściągnąć. Nie wiem, za karę będę szedł prosto do Mefista. Nie będę zwracał uwagi na jakieś tam pozostałe moby, żeby jak najmniej expić. To będzie taka moja kara. Żeby jak najmniejszą nagrodę zdobyć. Oczywiście po drodze będę zabijał, bo nie daj Boże, z przodu trafi mi się coś naprawdę niewygodnego, będzie chciał mnie zabić i jeszcze trafi się tak, że z tyłu będzie mnie gonić coś bardzo też niefajnego. No sobie sprawdźmy buty. Nic fajnego. No, tutaj na to nie patrzymy. Tutaj mamy przejście. Gdzie to jest to przejście tutaj? Nie no, po raz pierwszy miałem taką sytuację, <laughs> że naprawdę nie... Jezus. Ale sami ale nie wiem, przyznacie mi rację, czy nie? No ja byłem w szoku. Dobra.
Ja mam nadzieję, że idę cały czas dobrze. No nie, źle. Ja muszę iść tu, tu i tu. Okej. Okej, skoro tak każecie. Szkoda, że te zombiaki nie są na hita od szczeliny. Szkieletowa głowa. Mistrzostwo we władaniu szkieletami, ściana z kości. Może być sporo warte. Na pewno będzie sporo warte. Weźmy sobie wytrzymałości na wszelki wypadek, bo widzę, że dość dużo tutaj biegania mamy. Tam wrzucimy kapliczka napełnienia. Trzeba zwracać uwagę, bo jakby się nam trafiła kapliczka
Nie uniosę już nic więcej.
klejnotów, no to wtedy wypiłem wzmocnienia, a miałem zostawić na kryzysową sytuację. Bo jakby nam się trafiła kapliczka klejnotów, no to przecież brylant będziemy tworzyć, nie? Perfekcyjny. Teraz tak, tutaj przejdziemy, nie przejdziemy. Okej. No teraz tak się zastanawiam, zależy jak mi to pójdzie, bo może jeszcze Mefista po prostu bym zahaczył w tym odcinku. Będzie takie trochę oszukiwanko. Ale to myślę, że tylko tutaj. Następnym razem jak nie trafię tego w lesie pająków, no to po prostu będę wiedział, że to jednak nie jest błąd, tylko że muszę szukać na innych lokacjach. Ale naprawdę po raz pierwszy w życiu mi się coś takiego trafiło. W życiu nie miałem <laughs> po prostu takiej sytuacji. Wy jeśli mieliście, to możecie też napisać o tym w komentarzu. No ale ja jestem w szoku. No i wszedłem do lasu pająków, nie? Po prostu czary. Po prostu czary.
Runa Tal, an, znaczy, <laughs> no. Miałem po prostu powiedzieć, że miksturkę many zbieram, ale to jest też na M, to powiedziałem sobie am. Niepotrzebnie ten portal otworzyłem. Bez sensu. No i mamy to. No i co? Starczy nam te 10 minut na to, żeby trafić jeszcze do Mefista. Postaramy się, postaramy się. Sprzedamy sobie itemy. 1 do umiejętności przyzwania i 27 życia. No, weźmiemy. Będziemy mieli dwa wilczki. Chyba. Możemy dwa? Tak, będziemy mieli dwa. No, powiem wam, że okej. Naprawdę mamy dosyć ciekawe zestawienie tego i tego. Zaraz będziemy mieli cały stack. O, zrobimy sobie w taki sposób. Weźmiemy sobie życia, many. Odbudowałem sobie stan majątkowy. Nie tu, nie tu, nie tu. Gościu, co ty robisz? Rawikal. No i mamy niby 7 minut, ale mamy map hacka włączonego, więc powinniśmy trafić za pierwszym razem. <laughs> No. Powinniśmy trafić. Chyba że jakimś cudem po prostu nie będzie mapa odkryta. No, wtedy bym był niesamowicie zadowolony. No i gdzie my to mamy? Po prostu iść do góry. Ok.
No tak jak mówiłem, to będzie moja kara, że nie będę zwiedzał sobie lokacji, tylko po prostu lecę do góry. Bo wiecie, jakbym sobie zwiedzał, no to wtedy bym zdobywał poziom umiejętności, miał szansę na znalezienie magicznych przedmiotów większą, a tak to jak idę tylko do przodu, to nie mam czasu expić ani zdobywać. Teraz do końca teraz nawet nie wiem, czy zdążę wbić 24 poziom. No, obawiam się, że chyba nie zdążę. To jest bez sensu. No i widzicie, bez żadnych mobów tutaj praktycznie jestem. Więc taka moja kara. Dobra, jesteśmy tu. Teraz mamy tutaj WPK. Dobra, nie. WPK jest tam. O nie, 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 nie. Wiedziałem, że one się w końcu pojawią. No i teraz powoli. Teraz nie mogę szarżować. <laughs> Dwa wilki mam, więc na spokojnie. Antidotum weźmiemy sobie na wszelki wypadek. Nie no, ducha to musimy mieć włączonego. Ile on daje w ogóle? 35% życia. O, już się prawie zagapiłem. Dobra, żyjemy. Powoli do przodu. Dobra. Jest dość ciekawie, ale idziemy do przodu. O nie, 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 nie. Wy się tam zajmijcie nimi. Kurde, nie chciałem wypić. No i znowu, znowu powiedziałem to słowo. W końcu się tego oduczę, zobaczycie. No i dobra, no i myślę, że dam radę zabić Mefista. Znaczy, że nie to, że dam radę, tylko że zdążę. Żeby się zmieścić w tych 20 minutach.
Trochę grubo tu było. O, odporność na ogień, proszę bardzo. <laughs> No i co? Może na tym Mefiście po prostu wbiję ten 24 poziom. Dobra, gdzie jest mój radny? Chyba go wcięło. Czemu tutaj radnego nie było? Czy on już umarł? Nie, on się tutaj po prostu schował. Dobra, chodź tu, Mefisto. Ło! Naprawdę przestałem zwracać uwagę na swoje życie. Dobra, powoli go będziemy tutaj kroić. Już widzę moją walkę z Diablo. <laughs> A, trochę zabolało. Żyję! Żyję! Ja żyję! <laughs> Dobre. No i dobra, no i to była moja karta. Myślę, że mi wybaczycie. Dałem radę.
Nienawiść Mefista sączyła się niczym jad.
Co my tutaj mamy ciekawego? Wiekiera. Dobra. No i Mefisto ogarnięty. Dobrze, to ja Wam dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pamiętaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i na razie.